Ogarnąłeś już ten chip. Załatwione. To co teraz, jeżeli dobrze myślę, November Charlie jest teraz na miejscach i załatwia poruczników RM. Jeżeli nie wrócą, nie będziemy musieli się martwić o nich. Jeżeli przeżyją, wyślesz ich do naszej pułapki. Tam Sanders ich załatwi. Mamy na to tydzień, więc obmyślimy wszystko jak trzeba. A co jeśli ich mało przeżyje? Wtedy zaproponuj im dołączenie do drużyny. Na miejscu się odpowiednio schowasz i tyle. A nie lepiej, żeby November Charlie zrobiło swoje? Nie. Im dłużej działają, tym większe ryzyko, że dowiedzą się o nowym porządku. Oni poinformują FBI, a tamci zrobią porządek. My chcemy zagarnąć wszystkie asety członków nowego porządku. FBI by sprawiło, że to by się stało niemożliwe. Stąd trzeba jak najszybciej ich wyeliminować. A co z Imperium? Nimi się zajmiemy w swoim czasie. Całe szczęście, że Baron chce upadku Death Angels bardziej niż utrzymania nowego porządku. Ma to sens. Sanders, znajdź dobre miejsce na zasadzkę. Weź moje cyborgi do pomocy. Robi się. A my przygotujemy plan. Pójdziecie zaatakować Imperium, dzisiaj wyruszacie. Przyjąłem. Jakieś dalsze rozkazy? Dla ciebie będę miał. Za chwilę zejdę do was odmeldować się. Chwała RM. Czego on? Mam tutaj ważne.
Moje też jest ważne.
Nie
November Charlie po nas idzie.
Co? Czemu od razu mi nie powiedziałeś?
Sam przed chwilą narzekałeś, że niby przerywam.
Nie odwracaj kota ogonem. Myślałem, że wysłałeś odpowiednie kontakty.
To miała być twoja robota.
To mogłeś mi o tym przypomnieć. Kurwa, nasi na pewno jeszcze nie zdążyli się przegrupować.
Trzeba to przyspieszyć. Kto wie, kiedy zaatakują.
Słuchaj, tak mnie coś zastanawia. Dajesz. Kilka dni temu zaatakowano tamten nasz posterunek. Nie, tak, ale to już ogarnięte. Ale słuchaj, było kilka osób w okolicy. Popytałem się ich, bo chciałem wiedzieć, jak do tego doszło i zapobiec temu na przyszłość. No i co? To była tylko jedna osoba. Ale że jak jedna osoba mogła wyrządzić tyle szkód? Właśnie to jest cały problem. To była jedna osoba, ale sklonowana czy Bóg wie co. Było 6 osób, ale wszystkie wyglądały identycznie. Klony. Co? Jak mamy wygrać z takim przeciwnikiem? Ale to nie jest najgorsze, a co tamte osoby widziały, jak dwie osoby uciekają, ale nikt nie przeżył, oprócz wielebnych, którzy akurat tam byli. Czekaj. Sugerujesz, że uciekli, jeżeli tamci świadkowie mówią prawdę. Prawdopodobnie tak, czyli oni... Czekaj, wielebny idzie. Wszystko w porządku, wielebny Harverze, ty nadal idziesz na Imperium, ale ty jak najszybciej skontaktuj się z porucznikami. Natychmiast. Skąd ten pośpiech? November Charlie idzie po nas. O mój, już się za to biorę. A ja zbieram oddział na Imperium.
Owen wspominał coś o charakterystycznych turbanach, tyle że wcześniej przechodziłem obok jakiegoś rynku czy czegoś i sporo szejków było widać, wszyscy z turbanami, ale one nie były charakterystyczne. Wszystkie widziałem kiedyś w TV, ale może na tym stadionie coś znajdę. Chyba trafiłem na żyłę złota. Tych turbanów jeszcze nie widziałem, do tego jeden się wyróżnia. Dobra panowie, nasza robota zrobiona, idziemy.
And you, I need you to kneel for me.
I jeszcze właśnie się rozeszli. Nie wierzę. Tak mi zadanie ułatwić, szybko skorzystać z okazji i zabić gnoja i się rozejrzeć po okolicy. Musi być coś więcej tutaj. Aż przypomina mi się ta akcja z Itenem, jak po cichu próbowaliśmy załatwić typa na Litwie. Oby tym razem poszło lepiej. W sumie oby Iten się znalazł cały i zdrowy. Chwila, co się stało? Możesz mi pomóc. Co ty robisz? Kurwa a. Teraz na spokojnie przeszukać ten stadion. Bułka z masłem. Otóż to, że co? Harvard dał mi cynk, że niedługo oddział RM powinien tutaj dotrzeć. Jak tylko dotrą, możemy się na nich wyżyć. Pasuje? Ktoś słyszał w ogóle coś od Piły? Podobno się nie zjawił na spotkaniu nowego porządku. Będziemy musieli z nim porządnie porozmawiać, jak tylko wróci. Kto kiedy ostatnio z nim gadał? Ja, bodajże 3 dni temu, ale nie mówił mi, jakby coś się miało dziać. Dobra, ogarniemy to, jak tylko załatwimy tamte ofermy. I trzeba skontaktować się z Frankiem.
Mówię ci, ta cała sprawa z tamtym atakiem jakoś mi śmierdzi, za dużo się nie klei.
O, to chyba oni. Schować się i katujemy ich, ale żeby wielebni kłamali, to poważne oskarżenia. Sam już nie wiem, co myśleć, ale Imperium chyba tutaj nie ma, nie widać ich. A co jeśli słyszeli, że mówiłeś, że uciekli, zgadali się z kimś, żeby cię skasować i wystawili nas tutaj, żeby do takiego czegoś się posunęli? Szczerze mówiąc wątpię. A jadłaś kiedyś kota? A jednak są tutaj, brać ich.